Nice, ja gonię drugiego.
Goście, goście, goście mnie gonią, Stevie dwa. Podniósł go ktoś.
No, zabiłem. Kurwa, to uciekaj, już idę tam do ciebie.
Ja tego zabiję, ty drugiego, on jest na hita ten twój.
Dobra.
Zarąbiłem, ko- zarąb, zarąbiłem tamtego.
Zabiłem, zabiłem też.
E, trupów, e, jak się dobija ich?
Nie, nie dobijaj, masz tu gościa w wodzie. Dobra, leżę, nice.
Tam, tamty jest niedobity, chodź. Chłop go podno-, chłop go, chłop go podniósł. Podniósł go.
Dobra, ej, tamten ziomek leczy, chce go ktoś podnieść, czekaj. Do, dobiję go już.
Chodź na tamtego, co tam ucieka. Chodź. Ja nie wiedziałem, że można tak dobijać, wiesz? Ja tamtego...
Ja, zajebałem go, potyka się już.
Goni ale ja stop jakby co.
Dostał. Dostał. Leży.
No.
Bijecie?
Bije mnie. Czekaj, weź sprawdź szybko Discorda. Szybko, szybko, na kanał patrz. Szybko.
Nie, kurwa, chłopy tu są, podnoszą, bo ej, chodź, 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 chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, nie wiem, nie wiem, nie biję go, kurczę, nie wiem, czy on jest od nas.
Pomóż mi.
Uważaj.
Zabiłem, teraz weź go, weź go.
Do Sofita, kryta.
Dobra. Zaspadnie, jeden knok.
No krot, no knok to nie działa za dobrze. Tam tylko podnosi! No nie,
Idź po niego. Dobra, zabiłem go.
no nie wiem, ale ja nie wiem, bo może to nie jest. On go zajebał i sobie wziął item i ucieka. To nie jest.
Nie, to ja dostałem killa za niego, dostałem killa. Ej, jestem copce, dziesiąta, lol. Ile masz serc?
No dwa.
Dobra, ej, drugi.
No dwa serca.
Zabiłem dwóch.
Zabiłem. Dobra, biegnę.
Ej, idzie jego kolega, jest problem.
Gdzie jesteś? Bo ja cię zgubiłem totalnie. On biegł w tamtą stronę. Tam jest... jest...
Dobra, zabiłem dwóch, ale mam loa.
Jesteś przy wiosce?
Yy, minus czterysta na sto sześćdziesiąt, za górką po lewej stronie.
Widzę cię, no. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, obsrałem się, bo prawie zginąłem.
Wioska, wioska.
Ej, pierwsza topa pokazuje mi te...
Lag jest.
A, był. A stój już, nie.
Oni nie mają klocków.
Siema. No, no, poczekaj. Dawaj.
Podnieś tego chłopa, ja będę... Podnieś go i zabij se go.
Nie wiem jak się, ja nie wiem jak się podnosi.
Shiftem, obok niego i shiftem.
Zabiłem sobie.
Zajebiście.
Gonisz go? Tam jest.
Ej, dobra, ja się wpierdam, oni mają chujowe sety.
Skąd wiesz?
No biję ich na dole, kurwa, bo mnie widzieli.
Zabiłem.
Dobrze. A tu nie widziałem innego, bo ten, co mi spierdala.
I Biję.
Gonisz?
Zabiłem.
Dobra. A ten drugi?
Zabiłem.
Dobrze. Dobra, oni leżą chyba wszyscy.
I tam
Ty, właśnie zabijam chłopa.
Ale to już go
Tego zabijałeś?
A, zabiłem go już.
A to ja go akurat <laughs> zabiję. No to wydaje mi się, że to jest kret. Mam nadzieję, że tu będzie.
Nie jest. No.
Jest, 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 jest. Ja idę na tego na lewo. Zabiłem.
Zabiłem. Powaliłem.
Dobra. Szukaj na... Dobra. Szukaj następnych. Ja ich zabijam. Albo dobra, zabij go, bo to chyba długi tylko jest. O kurwa, ale idziemy.
Ej, Spliffy też.
Co?
Salty leży.
A wy sobie, wy sobie daliście radę, nie mogę, no to.
Dobra, zostaw mi, zostaw mi, Zostaw mi go, zostaw mi Saltiego.
Zakoblujcie go od tyłu, żeby nie uciekł.
Bo ja Saltiego za ten zabiłem.
Ja pieprzę!
Kurwa, nikogo nie zabiłem.
On uciekł?
Chodź tutaj, dobij sobie, papież, zostaw mu, bo ty go powaliłeś, to chyba. Dobij, tutaj chłopa jest, chodź tu.
No, zajebałem.
Tutaj, tutaj jest chłop, a, a zostaw mi go, zostaw mi go. To jest Salty, to jest lider.
No kurwa, zostaw mi go.
Dobra, dobra.
Tego ptoka też zostaw, to zostaw, please, pod kątem.
Spoko, spoko.
A, tutaj jest jego itemy, łapcie. Gdzie ten ja? Najgrany spierdalaj.
A on tu jeszcze jest?
Mógł lognąć.
No właściwie myślę, że lognął.
Ej, Kajzirach, skończyli edycję oni.
Można już się logować?
Oni skończyli edycję.
Co ty gadasz?
Tak, oni powiedzieli, już nie grają.
Czy nie?
No nie, jakbyś mi go zajebał, to bym cię odpierdolił na miejscu, kurwa.
Zaj- zajebałeś?
Dobra, to na tyle w tym filmie. Jeżeli wam się spodobał film, to zostawcie tego suba i lajka, bo mnie motywuje to do kolejnych filmów. I może zapytacie, czemu gram w ogóle na jeden szesnaście, to moim zdaniem powinniście sami spróbować, bo takie granie jeden na osiem może się trochę znudzić. I tak fajnie zagrać na tak trochę inaczej niż zazwyczaj. Jeszcze mam pod koniec mam dla was y, info, że dzisiaj wieczorem odpalę live'a, takiego można powiedzieć, że oficjalnego pierwszego. No i co, zostawcie tego subika i tyle, siema.